Przede wszystkim niekorzystny wynik. Wiadomo, przegraliśmy 1-0 i to jakby jest kluczowe. Na pewno jesteśmy źli, ale w piątek jest następny mecz z Jagiellonią, dla nas bardzo ważny i musimy zacząć myśleć o tym meczu.
Szczególnie druga połowa pokazała, że my spokojnie mogliśmy sobie tu poradzić i no, jeden punkt chociaż wywieźć, bo mieliśmy też swoje sytuacje i no szkoda, no bo jakiś niedosyt jest, bo potrzebujemy tych punktów. Chcieliśmy tutaj pokazać dobrą grę i to w jakichś częściach nam no, udawało się, ale punktów nie wywieźliśmy.
Wiedzieliśmy, jak Lechia gra, że starają się utrzymać jak najdłużej przy piłce. My staraliśmy się to jakoś niwelować. Jeśli chodzi o przebieg pierwszej połowy, to myślę, że gdzieś nam tam brakło w tych końcowych sytuacjach. W drugiej połowie myślę, że już fajnie gdzieś tam od początku opanowaliśmy tą grę. Uważam, że jeśli chodzi o drugą połowę, byliśmy zespołem lepszym, ale brakło bramki.
No, myślę właśnie, że fajnie, że ten mecz szybko przyjdzie i już jest następny piątek. I na pewno głupio by było, jakbyśmy w szatni nie byli wkurzeni, że przegraliśmy ten mecz i na pewno to dzisiaj trochę się będzie trzymać. Myślę, że jutro jeszcze może w szatni no, będzie trochę żal, ale już kolejne dni to przygotowujemy się do kolejnego meczu, który jest w piątek i będziemy wszystko z siebie dawać, żeby ten mecz wygrać. My mamy to wszystko w naszych rękach, to jest to dobre i my gramy w piłkę i jak my zdobędziemy punkty, to niech się inni oglądają, a nie musimy na nikogo patrzeć, tylko na nas. No i to jest motywujące.
Szkoda przede wszystkim tej pierwszej połowy, bo słabo weszliśmy w mecz. Widać, że Lechia była świeższa i taka bardziej dynamiczna. I ta pierwsza połowa, no co tu dużo mówić, była słabsza w naszym wykonaniu. Natomiast w drugiej połowie myślę, że dyktowaliśmy warunki gry i szkoda, że zabrakło jakiegoś takiego konkretu, jakiegoś błysku, bo myślę, że fajnie utrzymywaliśmy się przy piłce, fajnie budowaliśmy, tylko ta faza finalizacji no jeszcze jest na pewno do dopracowania. Także tyle z meczu. Nie. Gramy dalej, dla nas kolejny mecz jest bardzo ważny i z chęcią wróciłbym tutaj, żeby zrewanżować się Lechii, bo myślę, że zarówno ten pierwszy mecz w Lubinie, jak i teraz no na pewno te drugie połowy no byliśmy blisko tego, żeby zremisować czy nawet wygrać. A tak wyjeżdżamy z niczym, no ale na pewno musimy nad tymi konkretami popracować. Szkoda mi zawodników, bo na pewno włożyli sporo serca i niestety ta stracona bramka w pierwszej połowie. Zdaję sobie sprawę, że mogły być kolejne, ale my też wypracowaliśmy kilka sytuacji i szkoda, że nic nie wpadło, bo na pewno byłoby to jeszcze bardziej okazalsze dla kibiców. Także wyjeżdżamy z niczym, ale myślę, że z taką trochę, z takim żalem, że jednak no nie potrafiliśmy nic strzelić, bo pokazaliśmy, myślę, fajne granie, tylko bez fazy finalizacji. Dziękuję.